No, Sławku. Trochę sosu. Sławek.
Tak, yy, Franek to właśnie robi kiełbaski, no. Cieszy mnie to.
I to był twój pierwszy i ostatni występ w T V N. Pierwsze zdanie i poszło.
Robi to oczywiście oryginalnym nożem yy, yy, T P I.
No nie pierdol!
O, prygnąłem. No, no to nie, nie prygnę tak widzisz.
Halo.
Dobra, to papa.
Halo. Bo się tutaj ogień zapalił.
Ogień się zapali, ogień się pali. Franek, co ty teraz robiłeś z tym piwem? Ty sobie zdajesz z tego sprawę?
Taki betonowy klocek i na tym betonowym klocku Sławek wziął, wyniósł grilla i robimy grilla.
No co powinienem, ty chcesz spalić kiełbachę?
A z kim ty gadasz, Prestonie?
Nie wiem, a co? No to, no to jutro podzwonisz, jutro jest niedziela.
Co ty robisz?
No, na razie.
Kameruję.
No ja pierdolę. Jeszcze, jeszcze nic jeszcze nie wypiłem nawet.
Nieprawda, wypiłeś ode mnie, wypiłeś ode mnie warki trochę.
Wypił łyka.
Na razie.
A jak mu się gęba cieszy.
Bo to jest Preston.
Ja nie wiem, co się teraz kurwa zrobiło.
A z kim ty gadałeś?
Z matką.
Aha, no to mogłeś mówić od razu.
Mówię jej, mówię, mówię jej, że
Ale oni przyjdą?
Matka jego nie, co ty?
mówię, mówię jej, że jeszcze nic nie piłem i to mnie martwi.
A nie mogłeś powiedzieć, że urodziny dzisiaj miałem znów?
No powiem.
Dawaj tego browara.
Weź otwórz to, to ogień będzie przewiewał go.
Z Frelikiem i z Prestonem. A Maciek to co?
Franek, otwórz to, naprawdę otwórz to. Nie rozwijaj to, naprawdę. Całkiem zdejmij to.
Weź no to wsuń.
No przecież ja mam takie możliwości jak ty.
Weź tylko wsuń to.
Kurwa, ale zajebiste. No nie no. Ja pierdolę!
Podnoś to, Franek.
Niech tak będzie, Franek. Naprawdę, tak dobrze jest dzisiaj. Długo Dobra.
Dobra myśl, dobry pomysł, panowie. Jeszcze na razie Straży Miejskiej nie było i policji.
Ale dlaczego mamy?
I nie będzie.
No ja nie wiem, jakie jest ogólnie prawo, nie?
Możemy. My jesteśmy bogaci.
Można? A, bogatemu wolno, faktycznie.
Jak przyjadą, to powiem.
Zapomniałem. Ty, ale jak...
Kolega od samego kurwa popołudnia twierdzi, że możemy.
Do... Dobra kiełba, widzę dobra kiełba, kurwa.
Intermarsz.
Ale elegancko wygląda, nie? Tak już ładnie się...
No.
Z pierwszego tłoczenia.
Długo już smażycie to?
Powiem, że... Nie, przed chwilą właśnie.
Mm.
Powiem, że tutaj kolega kurwa od samego początku mówił, że wolno, bo bogatemu wolno, to jakby coś to jemu mamy.
Bardzo ładnie. Wiesz, tu może być taka kwestia, że ten właściciel może kurwa po prostu.
Nie, nie, dostał stówę przed chwilą i powiedział, że będzie siedział cicho.
Tak, w sobotę kurwa.
Ale co, wyszedł?
No, a co? Boi się nas. Nie mnie, Franka się boi.
Zobaczył karka. Ty, komary przyjdą przecież, kurwa.
Nie mnie.
No bogatego nie. Bogatego to i komary nie.
Ty, w ogóle mogę, mogę, mogę zbliżenie zrobić? Ja pier... Zobacz, ma...
Zestaw.
A, a, zestaw!
To jest zestaw.
Leon Truskawkowy.
Leon Truskawkowy i Stargardzka.
A czy może przy... napić się do kamery?
Nie wiem, kurwa, wygląda. Straż, kurwa,
Pogotowie.
Gotowy.
Albo psy. Psy.
Tata Maćka.
Co robisz?
Oni teraz to mają inną sprawę. Spod stadionu kibice przemar idą do centrum, na Plac Wolności. Z pięć tysięcy kibiców będzie.
Franek, dmuchaj, dmuchaj! Dobrze dmuchasz. Słyszałem tak.
Panie władzy. Łyczka? Któryś...
O nie.
Dobrze. My abstynenci jesteśmy.
Łyczka? No, no nie kręć, kurwa, kręć słabo.
Znasz mnie. Do naszego opisu. Bez popitki. O japi.
Bo jak to?
Kiedy idziesz do roboty?
Poniedziałek po południu. Dzisiaj rano byłem.
A no tak.
Dobra.
Wczoraj w ogóle dobra opcja była. Wyszedłem z roboty.
Ja już idę, idę nakręcić kiełbaski.
Grzesiu się do ciebie nie odzywał.
Jak to? No cały czas się...
Koniec.
Dalej imprezka.
Makłowicz uśmiech.
Nie ma chuja.
Makłowicz.
Pokaż no jak to kurwa wyszło.
Zaraz.
O kurde, no jak, jak na giełdzie. Ty, może piwkiem, mogę polać piwkiem?
Tak.
No dawaj.
Będzie lepiej.
Bo tak to się bardzo...
Bo już zaczyna ogień kurwa walić.
Ogień. Ale, ale po co?
Ty, bo nie rozebrane jedno.
O, to ja.
Kupę mi się.
<laughs> Na YouTube pójdzie.
Sławek do Staszka, Sławek do Staszka.
Ale wstyd, kurwa, ale wstyd.
sześćset, chaos, morda.
Arnek, pamiętasz, co dzisiaj Maciej powiedział o piciu?
Że nie piję przez dwa miesiące.
Okej.
Dzisiaj jest piąty czerwiec.
A wypił już pół puszki.
Coca-Coli.
Jest.
Nie wiem, co trzymasz w ręku, Maciej.
Ja to Mirinda.
Bez kurki.
Bez kurwi.
Tak, bez kurtki.